Pamiętam, że chodziłem za Brylem i za Góralskim jako taki fan płaczliwy, który mówi: k***wa, panowie, ja bym chciał grać tak jak wy, ale nie mam po prostu takich tutaj u nas w tym mieście, to nie ma ludzi w ogóle. Muszę grać z tymi gośćmi, oni grają bez sensu te solówki, ja tego nie, oni mnie uważają za debila, ja ich uważam za debili. A Góralski mówi, no to załóż z kolesiami, z którymi coś czujesz, podobnej muzy słuchacie. Ja mówię, no ale mam takich kolesi, ale oni grać nie umieją. To nieważne, nie? Było nas czterech na początku i rzeczywiście można to uznać za śmieszne rzeczy, ale ten sound dosyć z tej demówki jestem z niego dumny po latach, bo on jest bardzo, przez przypadek zupełnie. Wzorowaliśmy się na Kryzysie, byliśmy pod wpływem Joy Division, Cure, zespołów mrocznych, ale też zespołów wesołych, bo były też klimaty lat 60., dużo saksofonu, tak się wtedy grało. No ja na tym basie tam ding, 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 ale parę tych piosenek do dziś to w zasadzie kanon T.Love'u, tylko że wtedy w innych wersjach, Liceum, Mamo kup mi karabin, pierwsze wersje piosenki Zabijanka, Garaż, to wtedy powstało.
Gorąco mi, gorąco, gorąco.
Początek tego wszystkiego był taki, że w zeszłym roku, nie wiem, czy to ja do Pietrzaka zadzwoniłem, czy Pietrzak do mnie, może byśmy wznowili tę reedycję tej płyty Częstochowa. On mówi, jak mamy wznawiać, to zróbmy coś więcej, zróbmy koncert w tej waszej Częstochowie i sfilmujemy go, pierdolniemy dokument. Ja mówię, dobra, no to zbierzmy się. Mówię, panowie, to teraz 3 dni grania, a nie chlania. 3 dni grania, ewentualnie chlanie później po prostu, bo to jest imprezowa załoga ludzi, dla których to jest święto, to nie jest praca, chleb codziennej, jakby taki dyscyplina zespołu, który musi wstać o tej godzinie, następne miasto, następne miasto. Tylko po prostu zebraliśmy się w Częstochowie jesienią zeszłego roku i zespół się świetnie przygotował, a ja z kolei dostałem infekcji. Wróciłem z Izraela, tam ciepło, a tu w Polsce październik. Mówiła mi znajoma lekarka, która z nami była, że tak będzie. 3 dni później nagrywałem, musiałem tą płytę już nagrywać, ale na tej płycie nie ma, na płycie DVD, bo też wyszło, nie ma żadnych poprawek. To jest taki tytuł 100% live, to jest naprawdę live i ja tych facetów kocham po prostu, chociaż są trudni i będę się z nimi raz co jakiś czas spotykał, bo to mi odświeża czachę w ogóle.
Gorąco, gorąco mi, gorąco mi, gorąco, gorąco.
Można powiedzieć, że było coś w rodzaju konkursu, nie? Powiedziałem, panowie, no to przynieście kawałki, no ja decyduję, tak jak jest w T.Love obecnym, ja wybieram, ale przynieście, każdy ma równą szansę, no. No tam były, są jakieś zawsze, wiesz, męskie animozje, tym bardziej, że to jest często się podkręca tym na przykład, że nie wiem, ktoś komuś w 85 roku wydymał pannę, albo ktoś komuś ukradł butelkę wina w roku 86, nie? Nagle ktoś pamięta, że po prostu tak było, nie? A potem oczywiście wszystko wraca do normy, a ja jestem takim, wiesz, dyplomatą, k***a, moderatorem tam. I zawsze się zarzekam, no more, k***a, pierdolę ten alternatyw, więcej nie. A potem gramy te koncerty i mówię, kurwa, zajebiście było. Nie, to niemożliwe, nie można tego zamknąć.
Dyskotekowy szmer, radioaktywny seks.
Ludzie nie wiedzą, co to jest T.Love Alternative, różni się właściwie tym, że gramy materiał z lat 80. tylko i wyłącznie. Tam na koncercie nie ma żadnych przebojów z Jankiem napisanych Benetkiem czy później. 8289 to jest ten materiał i wiesz, no to jest dla mnie ważna płyta. Wiem, że ona, wiesz, nie osiągnie jakichś super nakładów, mam tego świadomość, ale to po prostu mam świadomość, że to jest płyta, która no, jest dla zainteresowanych i musiałem to zrobić, bo tamta no, w zasadzie była dawno temu gdzieś trochę w niebycie, a przy okazji, wiesz, no, na głośno się spotkałem z kolegami, bo my żeśmy grywali co 5-6 lat, ale media o tym nie mówiły, bo to były takie tam małe koncerty. A teraz jest powód, pretekst.
Gorąco mi, gorąco mi, gorąco.
Też 85 rok był festiwal w Opolu i koncert Rock w Opolu, gdzie po prostu zwycięzca miał nagrać płytę długogrającą. Wygrała wtedy Siekiera. A w jury byli poważni ludzie. Kora, dzisiaj to jest moja koleżanka, ale wtedy nie była. Znaczy Niedźwiecki Marek, no wiesz, poważna sprawa. Każdy band miał grać po 20 minut. A my, wiesz, w związku z tym, że już nam miesiąc wcześniej na tej arenie nam zagrozili, że w ogóle, no to nie mieliśmy nic do stracenia, bo wtedy nawet co to było do stracenia, no. Postanowiliśmy tą taką reputację pogłębiać, na zasadzie, wiesz, Sex Pistols pod tytułem, po prostu nie graliśmy punk rocka w kategorii Sex Pistols, ale z zachowaniem i tak dalej. I ja mówię, Janek, do tego mojego frienda Janka Knorowskiego, malarza, mówię, Janek, może byś mi, oczywiście wszystko na alkoholu, nie? W nocy, wiesz, mówię, może byś mi jakąś taką zajebistą koszulkę, wiesz, namalował, że ja bym ją, będę w marynarce, a potem ją zdejmę i żeby coś napisać takiego, żeby oni wymiękli, nie?
No i myślimy, kurwa, co tu napisać? A napiszmy T.Love to nie? <laughs> Po prostu na tym t-shircie. No i wiesz, malował całą noc tam farbą, śmierdziało w pokoju, wiesz, oczywiście na k. No i wyszliśmy i stwierdziliśmy, że będziemy grali właściwie nie 20 minut, tylko tyle i nam się podoba, słuchaj. Gramy, kurwa, w Niedźwiecki wkurwiony, Kora wkurwiona, wiesz, już 25 minut tam stoi pod sceną, kurwa, a ja wtedy zdejmuję to, nie? Wiesz, no i co to kurwa jest w ogóle, wiesz? Co to kurwa jest, no? No i wiesz, i wtedy jak to kurwa, jak to przecież to konkurs, oni szansę mają, a co oni robią z tą szansą? Do tego, że są pijani jeszcze na scenie, źle grają, kurwa, to T.Love to chuj, co to jest, kurwa, wiesz. <laughs> Nie, jeśli chodzi o współczesny T.Love, to bardziej na muzie się skupiamy, wiesz, niż na zapalaniu jakichś imprez, wiesz. Zresztą tam każda dekada miała swój wymiar i każda dekada przyniosła coś temu zespołowi. Przez lata 80. zespół, myślę, że zyskał szacunek ludzi. Mimo że wiesz, że było chlanie, że były używki, to zespół stworzył parę piosenek, nie wiem, garażowych tych taśm, które sam sobie sprzedawał na koncertach. Przez tą dekadę lat 80. Nie zyskaliśmy masowej popularności, tylko świadomość tej pokoleniowa, pokolenia Jarocina i tak dalej, i tak dalej. I szacunek. Szacunek to jest coś, co się nie da kupić, a nie było to związane z pieniędzmi. Dlatego wchodząc w dekadę lat 90., gdzie zaczęły się pieniądze i właściwie staliśmy się zespołem zawodowym już pod szyldem T.Love i w zasadzie już zupełnie bardziej tutaj grupą warszawską, bo w sumie od momentu składu z Jasiem Benetkiem to przez tamtą drugą dekadę ugruntowaliśmy swoją pozycję, staliśmy się zespołem mainstreamowo-masowym, a przez ostatnią dekadę ugruntowaliśmy tę pozycję. I to po prostu każda dekada to jest inny czas w ogóle polityczno-społeczny, wiesz, i nie mogę sobie tej ręki odciąć i powiedzieć, że ta jest lepsza. No, nie mogę powiedzieć, że to, co kiedyś robiliśmy na początku, było najlepsze, a teraz jest do dupy, bo po prostu każdy, wiesz, no, moment ma swój wymiar. Śmierć, miłość, seks, namiętności i kwestia spirytualna, czyli zmaganie się z tym, czy w ogóle on jest, czy go nie ma, i wokół tego. Raczej nie będzie tam polityki, nie będzie Polski, nie będzie Tuska, ani Kaczyńskiego, raczej nie sądzę. No.